Statki nie toną przez wodę, która je otacza. Statki toną, kiedy woda dostaje się do ich wnętrza. Ja się nazywam Jarek Guc, a to jest jedna minuta. Nie pozwalam temu, co się dzieje wokół, w sposób niekontrolowany zalewać mojego wnętrza i ciągnąć mnie jak kamień na dno. Staję się tym, co oglądam, czego słucham, na czym się koncentruję. Warto, żebym uważał, czym pozwalam życiu wypełniać moje wnętrze. Jeśli czuję się przytłoczony i przygnębiony przez to, co do mnie dociera, jest to wyraźny sygnał do tego, żeby się odłączyć, poświęcić czas na refleksję, uspokoić. Nie ma sensu narzekać na to, co napływa. Szkoda czasu. Sens jest obserwować, filtrować, wybierać, ograniczać, decydować. Sens jest być jak szczelny, mocny statek, który dzięki sile swojego wnętrza nie obawia się ciśnienia napierającej wody, który wręcz dzięki temu ciśnieniu jest unoszony do góry, utrzymywany na powierzchni, trudny do zatopienia. Bądźcie zdrowi, wystawiajcie twarz do słońca i podajcie dalej. Ktoś może potrzebować tej refleksji. To była jedna minuta, a ja się nazywam Jarek Guc. Do zobaczenia.